Drugi Festiwal Kultury Lasowiackiej uważam za otwarty. Dziękuję bardzo.
Ta nasza kultura lasowiacka to nie tylko przeszłość, to jest też teraźniejszość. Ona żyje, ona inspiruje nowych, młodych.
Będzie można tutaj nie tylko czegoś się nauczyć, ale też pewne postawy i pewne przekazy pokoleniowe kultywować.
Wiele środowisk dzisiaj, sięgając po poszukiwanie swojej tożsamości, swojej autentyczności, poszukuje tych inspiracji, swoich korzeni właśnie w pięknej tradycji, kulturze lasowiackiej.
W tej chwili otwieramy te drzwi do wielkiego wydarzenia kulturalnego, którego Państwo zasmakujecie i tutaj, oglądając występy na scenie, jak również spacerując po parku etnograficznym, gdzie czekają na Was twórcy ludowi, artyści, rzemieślnicy, rękodzielnicy, zespoły obrzędowe.
Wakacje się kończą, skończyły się, ale chcielibyśmy, żeby jeszcze przez te ponad dwa tygodnie w różnych miejscach naszego województwa podkarpackiego, w obszarze, gdzie kultura lasowiacka jest, istnieje, jest bardzo żywa, jest często przypominana, jest wiele organizacji, ludzi aktywnych, którzy kochają tą kulturę lasowiacką, żeby to się po prostu jeszcze działo przez kilka, kilka tygodni.